Tak to wygląda. Pięknie, nie? Ha! Dzisiaj w samochodzie, dzięki Eurowarsztatowi nexdrive możemy jeździć do Was i już mamy kilka fajnych imprez umówionych i będziemy jeździć dalej, pamiętajcie o tym. Ale robimy dzisiaj coś wyjątkowego. Dzisiaj danie spod lady, czyli babka ziemniaczana. Do babki ziemniaczanej trzeba zrobić ziemniaki. Ziemniaków to już mi skrzaty obrały przez noc. Gar, <laughs> ładny garnek ziemniaków. Mam maszynkę Zelmer. <laughs> Musi być Zelmer domowa, to jest domowa kuchnia. I te ziemniaki teraz trzeba utrzeć. Cały nie wlezie, to muszę trochę je poprzekrawać. Na taką miazgę trzeba, nie? Ta tarka na najmniejszym oczku. Oczywiście to już mi wylata, nie? Więc to muszę coś większego, tu mam gar, dobry gar. Będę to mieszał w garze. To mówi moja mama, z wielkiego nie ucieknie. W międzyczasie jeszcze mielę, żeby się dobrze wymieszało, cebulę, cebulę, zwykłą białą naszą polską cebulę. Raz cebula, raz ziemniaczek, żeby życie miało smaczek. <laughs> Dobra, musiałem wziąć jeszcze większy kaliber garka, bo tamtego już mi wylatało, ale teraz już na pewno się wlezie. O, i już mamy, patrzcie ile kartofli startych. To jest dużo. <laughs> Dobrze. I teraz tak, trzeba tu dodać jajca. Jajka mam skąd? Jajka mam z kieszeni. <laughs> Na jeden kilogram ziemniaków daję jedno jajko bezpośrednio. Solen? Dużo. Ziemniak lubi sól. I tutaj daję pieprz biały. Też dużo. No i myrdam i zobaczymy. Sprawdzamy, czy aby nie mdłe. Więc tak, bierzemy kopystkę. No i to trzeba zamoczyć, że tak powiem, łyżkę. Nie mdłe. <laughs> No i teraz na blaszki. Trzy blachy wyszły. <laughs> Pełne, bardzo dobrze. I tak, nastawiamy piec. Domowy piekarnik też może być. sto osiemdziesiąt stopni, tak z półtorej, no, bo po godzince trzeba sprawdzać, do półtorej, nie? Wlazło. No i żebym zapomniał nagrać, jak wyjmowałem, ale tak to wygląda. Pięknie, nie? Patrz jak to. <laughs> I teraz tak, można już nakładać, ale będzie się trochę rozwalać, wiadomo, więc lepiej się to niech się zastygnie, potem będziemy kroić w takie paski i podsmażać. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. No i proszę bardzo, tak wygląda babka ziemniaczana. Oczywiście z sosem pieczarkowym i pietruszeczka. O, i proszę bardzo. <laughs>